Ok, pierwsze ćwiczenie. Kładziemy się na plecach. Ułóżcie prawidłową pozycję, nogi ugięte, stopy oparte o podłogę, dłonie wzdłuż ciała. Odcinek lędźwiowy kręgosłupa nie dolega do maty, ani nie jest zbyt uniesiony. I zaczynamy oddychanie torem brzusznym. Każdy wdech, głęboko idzie powietrze do brzucha, brzuch się pompuje jak balonik. Wydech, brzuch się kurczy. I znowu wdech, duży brzuch. Wydech, powietrze schodzi z balonika, pępek zbliża się do kręgosłupa. Wdech, pompujemy balonik. Wydech, powietrze schodzi z brzucha, pępek zbliża się do kręgosłupa. Następnym razem na wydechu dodaj napięcie mięśni dna miednicy i pociągnij to napięcie po same żebra. I znowu wdech, duży brzuch, wszystko luźno. Wydech, napięcie mięśni dna miednicy, brzuch się kurczy, mocno napinamy mięśnie talii aż do żeber. I znowu wdech, pompujemy balonik, wszystko luźno. Wydech, napinamy mięśnie dna miednicy, napinamy mięśnie wzdłuż talii. I pooddychamy w ten sposób we własnym rytmie. Na wdechu duży brzuch, rozluźniamy się. Na wydechu napięcie dna miednicy, wyciskamy powietrze, napinamy mięśnie aż do żeber. To jest pierwsze ćwiczenie. W ten sposób oddychacie nawet i 15-20 razy. Następnie przechodzimy do pozycji klęku podpartego. Ustawcie prawidłowo pozycję. Dłonie powinny być pod barkami, kolana pod biodrami, stopy na szerokość kolan. Neutralna pozycja kręgosłupa, nie pogłębiajcie lordozy lędźwiowej. Patrzymy na matę między dłońmi, czyli głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. I w tej pozycji znowu oddychanie przeponowe. Wdech, duży brzuch. Wydech, pępek zbliża się do kręgosłupa. Wdech przez nos, duży brzuch. Wydech ustami, zbliżamy pępek do kręgosłupa. Wdech przez brzuch, duży brzuch przez nos. Wydech ustami, pępek zbliża się do kręgosłupa. Po kilku oddechach w ten sposób znowu dodajemy robimy wdech, na wydechu napinamy dno miednicy, ściągamy pępek do kręgosłupa i napinamy mięśnie wzdłuż talii aż do samych żeber. I znowu wdech, powietrze do brzucha, pompujemy brzuch jak balonik, wszystko luźno, wydech. Mięśnie dna miednicy napinamy, pępek zbliżamy do kręgosłupa, pociągamy napięcie aż do samych żeber.
Wdech, pompujemy brzuch jak balonik. Wydech, napięcie mięśni dna miednicy, pępek zbliżamy do kręgosłupa, napięcie głębokich mięśni brzucha aż do samych żeber. I znowu powtarzacie w ten sposób oddychanie i napięcie dna miednicy około 15 razy.